Moi koleżanki i koledzy mówią, że zajmuję się czynnikiem ludzkim w przemyśle 4.0. Łączę zainteresowania dwóch dyscyplin: psychologii o specjalności psychologia pracy, organizacji zarządzania i zarządzanie zasobami ludzkimi. Cieszymy się, że mogliśmy uruchomić bardzo specjalistyczny, ciekawy program MBA Przemysł 4.0 dedykowany liderom, bo od nich bardzo wiele zależy w organizacji, to jak ta organizacja funkcjonuje. To, co jest walorem naszych czasów, to to, że możemy ciągle stawiać czoła różnym wyzwaniom. Czemu wybrałam taką męską uczelnię, Politechnikę Śląską? No, nie tylko dlatego, że jest to oczywiste z uwagi na zainteresowanie, bo przecież realizuję obszar psychologii industrialnej, przemysłowej, więc no niejako bliżej mi do Politechniki, bo to przecież przemysł, niż do uczelni społecznej, humanistycznej, z której się wywodzę. Ale no, prawda jest taka i też to dobrze wiemy, że nauka pozbawiona jest płci. Ona wiąże się tak naprawdę z naszymi predyspozycjami. To jest wszystko związane z tym, do czego pasujemy i co daje nam prawdziwą przyjemność, bo to jest klucz, którym powinniśmy się kierować, wybierając zawód.
Przez ostatnich kilka lat uczę stricte, można powiedzieć, na kierunku lotniczym, czyli by już tam nie ma kobiet, są pojedyncze jednostki, można powiedzieć. I te panie fantastycznie sobie też radzą, w związku z czym jestem zachwycona. Świetnie się panie odnajdują, także nie należy dać się stereotypom ponieść, należy te stereotypy łamać. Moja taka przygoda, która stała się sensem mojej pracy zawodowej, to od 4 lat bycie pracownikiem Centrum Transferu Technologii, bardzo specyficznej jednostki, która, można powiedzieć, łączy tą naukę z biznesem. To bardzo zmieniło moje podejście do nauki. Dzisiejsze czasy wymagają od nas takiej elastyczności, takiego elastycznego podejścia do nauki, do tego, co jest potrzebne na rynku, co jest innowacyjne. Ta uczelnia to nie jest tylko moja alma mater, to nie jest miejsce, w którym studiowałam, tylko to jest miejsce w zasadzie, w którym się wychowałam. Jestem ja trzecim pokoleniem, a moja córka, która zaczęła w tym roku studia, czwartym pokoleniem, które jest związane z Politechniką Śląską. Dla niektórych naturalnym jest, że kobieta wychowuje dzieci, to naturalnym jest też to, że łączy swoją pracę z tymi kierunkami inżynierskimi.
Do you have a special solution in mind?
Yeah, yes.
Yes. I propose a solution for.
Nasza kadra akademicka składała się głównie z mężczyzn i to pamiętam, będąc studentką, studiowałam kilkanaście lat temu i zawsze marzyłam, żeby być w tej kadrze również. Kobiety mają naturalne predyspozycje interpersonalne, są bardzo kreatywnymi osobami, mają świetne pomysły, potrafią współpracować. Zajmuję się doskonaleniem procesów pracy w ochronie zdrowia. Swoje badania prowadzę we współpracy z jednostkami ochrony zdrowia, przede wszystkim szpitalami, ale również instytucjami naukowymi, Akademią Wychowania Fizycznego w Katowicach. Prowadzę również badania międzynarodowe we współpracy z Uniwersytetem w Lübeck, z Instytutem Informatyki Medycznej, z Instytutem Biomechaniki z Walencji. Również jestem prodziekanem do spraw kształcenia na Wydziale Organizacji i Zarządzania. Z tym wiąże się inna funkcja pełnomocnika do spraw studenckich, ale ponieważ ja kocham ludzi, ja kocham spotykać się z ludźmi, dyskutować, więc bardzo ta funkcja odpowiada ze względu na to, że każdy dzień mam kontakt ze studentem, z nauczycielem. Chciałam bardzo serdecznie podziękować mojemu promotorowi, panu profesorowi Teodorowi Winklerowi, bo to on rozwinął we mnie pasję naukowca, rozwinął we mnie taką chęć dociekania, szukania rozwiązań i powiem szczerze, marzyłam o tym, żeby zostać naukowcem. Praca naukowca w moim wydaniu to przede wszystkim praca z drugim człowiekiem. Praca wspólna, praca oparta na wspólnym poszukiwaniu rozwiązań. Jest to coś satysfakcjonującego, coś fantastycznego.
No nie wyobrażam sobie robienia niczego innego. Praca zajmuje nam bardzo dużo czasu, wypełnia nasze życie rzeczywiście w takim wielogodzinnym scenariuszu i to jest bardzo ważne, byśmy realizowali swoje zawody w potencjale, które mamy, bo on pozwala nam wtedy czuć się profesjonalnie, czuć się dobrze, mieć pewne, czy realizować pasję.
Nie idźmy stereotypami, a idźmy za głosem serca, wybierajmy te zawody, które są dla nas dobre, bo moim zdaniem najważniejsze to nie to, czym się zajmujemy, tylko to, czy robimy to z pasją i z zaangażowaniem.
Nie wahajcie się, bądźcie odważne, zapraszamy.